Cześć, nazywam się Marta. Na co dzień z pasji jestem ambasadorem zdrowia, promuję zdrowy styl życia. Zaczęło się to już jakiś czas temu, dlatego że sama miałam problem ze sobą, bo chciałam schudnąć i też zauważyłam, że w społeczeństwie mamy taki problem, że jeżeli nawet chudniemy, to niestety bardzo szybko przychodzą efekty jojo, bo nie zdajemy sobie sprawy, że bez zmiany nawyków żywieniowych daleko nie zajdziemy. I zajęłam się tematem zdrowego odżywiania, zdrowego stylu życia, więc cały czas nad sobą intensywnie pracuję, zmieniam swoje żywienie, swoje nawyki myśleniowe i chciałabym dzisiaj Wam powiedzieć w kilku zdaniach na temat diety Daniela Sobocińskiego, ale również też powiedzieć w kilku zdaniach na temat w ogóle diety. Czym jest dla mnie dieta, jaki wpływ ma na nasze życie i dlaczego tak często mamy właśnie ten efekt jojo. Mianowicie, słuchajcie, bardzo często jest tak, że chcemy schudnąć, idziemy do dietetyka, dostajemy rozpisaną dietę, jeżeli chodzi o kalorie. I niekoniecznie to, co mamy tam napisane, jest zdrowe, ale służy w tym, że spalamy tkankę tłuszczową i odchudzamy się, czyli mamy bardzo dużo białka, bo białko rozbija rezerwy tłuszczowe. Ale nie zdajemy sobie sprawy, że nie jesteśmy mięsożercami, bo nasze jelita są długie i nasze mięso w jelitach gnije. Nie skupiamy się na tym, że potrzebujemy właściwych tłuszczy, olej omega-3, omega-6, omega-9 i również właśnie tłuszczy pochodzenia roślinnego. I chciałabym dzisiaj w kilku zdaniach Wam powiedzieć na temat diety Daniela Sobocińskiego, bo jest to dieta, która jest zróżnicowana, jest to dieta, która przede wszystkim jest skonstruowana na trzech fazach, czyli jest bardzo różnorodna, a często jest tak, że mamy przepisaną dietę, jemy kilka składników, jemy codziennie przykładowo kurczaka, tak? Czy przykładowo dane posiłki. A chodzi o to, żeby właśnie ta dieta była zróżnicowana, żeby nauczyć się zdrowego stylu życia, żeby zamienić te złe nawyki w te właściwe nawyki, bo tylko wtedy możemy schudnąć i utrzymać tą wagę, bo wiecie, schudnąć możemy, ale jeszcze pytanie, czy utrzymamy tą wagę, bo jeżeli trzymamy się restrykcyjnie tego, co mamy na kartce, czyli tej diety, ale nie skupimy się na zmianie nawyków, to niestety ta dieta się skończy, bo ona trwa jakiś czas i wracamy do tych starych nawyków. A jeżeli na co dzień jemy coś, co jest dla nas smaczne, dobre, chcemy to jeść, ale jeszcze nam to służy naszemu zdrowiu i schudnięciu, to wtedy cały czas tkwimy na tej diecie i mamy tą pewność, że po schudnięciu po prostu kilogramy otrzymamy. Natomiast chciałabym powrócić właśnie do tego tematu diety Daniela Sobocińskiego. Jest to jakby dieta, która oparta jest, która powstała tak naprawdę, która miała zadanie spowodować uwrażliwienie komórek na insulinooporność. Kochani, nie zdajemy sobie sprawy, że insulinoporność sprawia, że mamy bardzo duże problemy ze schudnięciem.
I pierwsza jakby faza diety Daniela Sobocińskiego bazowała na węglowodanach o niskim indeksie glikemicznym oraz na zdrowych tłuszczach. Bardzo to jest ważne, tłuszczach pochodzenia roślinnego, a znowu tłuszcze pochodzenia zwierzęcego były zminimalizowane do 1 grama na kilogram masy ciała. To, co powiedziałam wcześniej, że potrzebujemy białka zwierzęcego, ale niekoniecznie w wielkich ilościach, bo dieta musi być zróżnicowana, czyli musimy też do organizmu dostarczać po prostu posiłki i tłuszcze pochodzenia roślinnego. Natomiast druga jakby faza, drugi etap diety przede wszystkim polegał na rozkładzie kalorii, czyli 30 miałam procent białka, 50 węglowodanów i 20% to były tłuszcze, ale tłuszcze zdrowe. Tłuszcze, nasiona, właśnie różnego rodzaju oleje pochodzenia roślinnego. A kolejny etap to była dieta stabilizacyjna, czyli wprowadzałam produkty, których nie mogłam jeść w tej pierwszej, drugiej fazie. Jakby to było po to, żebym właśnie uniknęła tego efektu jojo. I chciałabym Wam powiedzieć, że ta dieta była oparta na 2000 kalorii, 5 posiłków dziennie, co jest bardzo ważne, bo znając swój organizm wiem, że jeżeli mam zbyt długie przerwy, czuję potem głód i jem zbyt duże posiłki, rozpychając żołądek. Więc dla mnie kluczowym tak naprawdę elementem jest to, żeby jeść częściej mniejsze posiłki. Ale chciałabym też Wam powiedzieć, że ta dieta jest skonstruowana dla osób, które przede wszystkim chcą przyrządzić posiłki w szybki sposób, bo dzisiaj wiemy, że nie mamy czasu na stanie w kuchni i bardzo często słyszę, że ja nie mam czasu przygotować sobie zdrowych posiłków, nie mam pieniędzy na to, żeby zdrowo jeść, albo często słyszę też, że no wiesz, nie mam pomysłu, tak? No bo nie wiem, co ja mam zrobić, coś, co by było tanie, dobre, szybkie. I właśnie dieta Daniela Sobocińskiego jest rozwiązaniem dla tych, którzy nie mają czasu, dla tych, którzy chcą jeść kolorowo, smacznie, szybko, chcą schudnąć bez efektu jojo, ale również chcą zmienić te złe nawyki w te dobre. Oczywiście dieta od razu jest z przepisami, więc właśnie to ułatwia nam życie. Dodatkowo, jeżeli mamy jakieś składniki, które nie lubimy, nie służą nam, nie chcemy, możemy sobie zamienić na inne. Ważne też, że nie ma wymyślnych przepisów, na które musimy wydawać dużo pieniędzy, których ciężko jest dostać. Więc tak naprawdę ta dieta jest dla ludzi po to, żeby ułatwić im życie i żeby zmienili te złe nawyki w dobre nawyki. I serdecznie wszystkim naprawdę dietę Daniela Sobocińskiego polecam. Dzięki wielkie.